Witajcie, Krzysztof na kanale krzynol P V. Czas na budę nową. Podłączenie. Czyli te dwa panele, które są połączone obecnie szeregowo, podłączymy do tych dwóch paneli połączonych szeregowo, czyli to równolegle. Tu już widzieliście w poprzednim odcinku, jak tam w środku robiłem, to teraz podłączmy to tutaj, co w tym roku zbudowane. Skrzyneczka wygląda podobnie jak tam. Wejścia są podobnie jak tam z dachu, czyli dwa panele północne. Tu w tej pętli dwa panele południowe. Tu w tej pętli wejdą uziomy dwa, tu je tutaj do listwy zrobimy. To jest uziom, który łączyliśmy z tamtej strony, bo tu idą te przewody tam do budy, nie? I też do tej listwy i jeszcze z y, przeciwprzepięciówek też do tej listwy wpuścimy. I to muszę łączniki porobić. No proste, nie? Proste. Najpierw z, y, zrobię ziemię. Zrobię najpierw wszystkie ziemię, bo to będzie na konektory przykręcane. Skręcimy tą ziemię, żeby już było gotowe. I potem porobimy połączenia w środku już na konektory. sześć milimetrów kwadrat. No i co? Zobaczcie, jak ładnie jest zrobione podejście tych tutaj uziomów. Zakładamy to. I to już jest koniec. Wszystko ładnie, porządnie dokręcone. I teraz zajmiemy się stroną, słuchajcie, tą południową, bo tą północną no na razie nie będę podłączał, bo no tak jak mówiłem, z tamtej strony są dwa panele równolegle, te strony północne, i one pracują równolegle połączone jakimś tam tie gridowym wynalazku. I one tutaj przychodzą i co ja mam z nimi? No nie mogę ich podłączyć, bo te znowu, które przychodzą tu z dachu, północne, są połączone szeregowo. I one wszystkie będą połączone ze sobą szeregowo, będą szły prawdopodobnie pod jeden falownik, ale to jest plan na nowy rok, żeby od nowego roku wystartowało tak. Natomiast tą stronę zrobimy, nie? Czyli tu mamy wszystko podłączone. Czyli teraz tak, tutaj muszę, tutaj sobie porobię mostki. To jest wejście z tej budy. Znaczy wy, wy, wyjście z tej budy, wyjście z tej budy i wejście do tamtej budy. A to, tam już jest równoleglone, więc tutaj już jest napięcie z tamtych paneli, nie?
To w każdym razie wchodzi tu do budy i idzie pod ten bezpiecznik. W sumie tamto też mogę zrobić pod ten... Nie, no nie mogę pod ten bezpiecznik, bo to jest plus minus. No to, to tą stronę północną musimy jeszcze przemyśleć. Na, na, na tą chwilę nie będę jej podłączał. Na tą chwilę nie będę jej podłączał. Strona północna. No, a to z dachu musimy wrzucić tu. O, tutaj takie długie zachowuję, żeby mieć... O, tutaj mam na to miejsce, nie? O, i one wejdą sobie z powrotem tutaj. Żeby manewry na dachu móc robić, trzeba zachować takie długie. To pal licho te krótkie, bo te to sobie wymienicie, nie? O, czyli tego tu, a te dwa dołem, nie? Tu wpuścimy. No, ostatnia. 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 Końcóweczka. I teraz tak. Moi drodzy, to jest napięcie, nie? To tak. To jest napięcie z paneli z tamtej budy, które pracują i one są już tam podłączone równolegle oczywiście. Czy nie? Tak, tak, są podłączone z tamtej strony. I tutaj też jest napięcie z paneli z tej budy, nie? Także wiecie, no możemy to zmierzyć, jakbyście chcieli. Ale dobra, na, najpierw po, podłączmy się y, y, naszymi panelami tutaj. Tak, czyli z góry przychodzimy. Z góry, przy tego sobie tam schowam, niech se siedzi. Z góry przychodzimy z dachu. Wchodzimy na przeciwprzepięciówkę. Na minusa. Tu jest, czyli tu, tu jest główne wejście z paneli. O, razem z tym mostkiem. O, mam je w jednym tym i to jest moje podłączenie na klemie mino, na klemie. O, te oba ściskamy. Są. A to jest mój plus, który wchodzi o tutaj obok. O. Jakoś go tutaj trzeba odgiąć. No i będziemy go tutaj celować, nie? Zasłaniam wam troszkę. Ale trzeba go tu wcelować. Mógłbym wyjąć sobie ten... No dobra, na razie niech ja to skręcę.
Jest. No. O. I to sobie tutaj będzie gdzieś tam zaczepione, załóżmy, nie? Tutaj zaraz peszelki założę. To żeby było równo, to o tak. Peszelek i to tutaj sobie siedzi, nie? Z zapasem z dachu. Teraz to, co przychodzi z tamtej budy, nie? Czyli nasze przełączenie się. Bezpiecznik jest rozwarty. I teraz tak. To jest minus. Mam tu po-, porozkręcane, mam. No to te, ten minusik. Moi drodzy, tu. Pamiętajcie, że jak tu dokręcacie takie końcówki kablowe izolowane, to pomimo, że się, o, załóżmy dokręciła, nie, nie, bo teraz ten zacisk, który jest w tym bezpieczniku, ją, ją jeszcze ładnie spłaszcza, nie? Dobra, i drugi do plusa, to jest rozłączone. I słuchajcie, możemy zrobić test na Victronie. Pogoda jest marna, więc tu nie wiem, jakie moce teraz płyną tutaj ze stu watów, może płynie w taką pogodę. O. Przyniosę tutaj miernik. Zamknę to tutaj ładnie, to tutaj, słuchajcie, pozamykam. I pomierzymy coś. No dobrze. Wygląda to tak, moi drodzy. To zawinięte, ten, ta strona północna tu zostawiona na razie. A to jest podłączone. I teraz zapięciem bezpiecznika zepniemy się równolegle z tamtą parą paneli na starej budzie. Widać napięcie? Widać. Dobra, co mierzymy? Napięcie przychodzące, słuchajcie, dobrze, tu mam wszystko. Napięcie przychodzące z tamtej budy. sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Ono faluje, bo M P P T dociska, nie? Victron, Smart Solar. To zaraz sobie będziemy na tym badać. A nasze napięcie teraz powinno być z dachu naszego tutaj. Powinno być trochę większe, tak, no bo jest w ogóle nie ma obciążenia. Więc osiem dych chodzi w jałowym na luzie, ma osiemdziesiąt, a tam jest napięcie dociskane przez M P P T, nie, dociążane, i, a ponieważ pogoda jaka jest, czyli jest bardzo pochmurno, guzik tutaj będziemy mieli, a nie moce. Dobra, czyli to się zgadza. Wejdźmy na mojego Smart Solara. Nie będę tutaj wyłączał, słuchajcie, ładowania na, na tym, bo to są zbyt małe prądy. Tutaj z amper tu płynie trzydzieści trzy waty, słuchajcie, z dwóch pięćset paneli. No tyle to jest. Ile? Pół ampera. No jest żenada, żenada jest ten październik w tym roku.
zero przecinek sześć, zero przecinek siedem ampera. No napięcie widzicie, zgadza się, sześćdziesiąt w okolicy siedem, do, do siedemdziesięciu dochodzi, bo tak M P P T walczy z uzyskaniem punktu maksymalnego mocy. To co? Czy się udało, czy się nie udało? Łączymy dwa równole-, łączymy dwa szeregowe z drugimi, yy, dwoma szeregowymi połączone, łączymy je równolegle. Zamotałem się. Po prostu bezpiecznikiem nic nie wyłączam tutaj. Przy dużych prądach no już bym się bał tutaj, bo nie wiadomo, jak to zadziała ten rozłącznik D C. Uwaga. Powinno wskoczyć razy dwa. Powinno wskoczyć razy dwa. Na sześćdziesiąt watów, pewnie i amper dwadzieścia. Uwaga. Ha, brawo ja. Brawo ja. Widzicie? Napięcie to samo. Fluktuuje teraz na obu. A prąd jest zdw-, zdwukrotniony. No bo połączyliśmy równolegle te panele. Napięcia takie same, prądy zwielokrotnione. Tadadam. No to się udało. Większe testy, słuchajcie, większe testy już na słonku. Zobaczymy, jak się zachowa. No ale to jest październik, to tych większych testów na słonku to tutaj dużo, to, to ja nie porobię. Musiał być bardzo fajny, słoneczny dzień, dobra godzina w okolicy jedenastej, bo wtedy mi pracuje i byśmy zobaczyli, czy, czy ten, który, ten Smart Solar, y, do dwudziestu amper, czy on wytrzyma, jak tu sypnie słonko powyżej dwudziestu amper, czy przytnie, czy co zrobi, to jestem ciekawy, ale to czekamy na dni słoneczne i pomierzymy sobie wtedy, jeszcze mieliśmy jeden pomiar zrobić, pomierzymy sobie wtedy, wiecie co, mm, prąd tu i prąd tu. To znaczy prąd, jak mniej więcej będzie stałe warunki, tak, słonko bez chmur. Pomierzymy sobie, jakie prądy idą z tej pary paneli i jakie prądy idą z tamtej pary paneli. No bo napięcie oczywiście się wyrównuje w systemie podłączenia równoległego, no ale prądy idą różne. I zobaczymy, czy przy tym samym nasłonecznieniu dwa takie same panele są tak samo, yy, dają tyle samo prądu. W takim samym układzie, w takim samym kącie, nie? No jakieś rozbieżności będą, ale to w przyszłym odcinku i w przyszłym odcinku Wam też to rozrysuję, bo obiecałem, że rozrysuję, jak to wszystko jest tutaj podłączone. A do tematu paneli północnych, no klaruje mi się jakaś opcja, ale to w odcinkach przyszłych. Pozdrawiam, moi drodzy, trzymajcie się, hej.